Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.
Tematów mamy tyle, że wiemy, od czego zacząć, także zaczynamy. Roman Maksymiak, prezes Miejskiego Zakładu Komunikacji, jest gościem Radia Gorzów. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry panu.
Wczoraj była taka sytuacja na Żwirowej, że y, tam jest taki ruch wahadłowy, bo tam się dużo dzieje. W zasadzie to już ciężko powiedzieć dokładnie, co tam się dzieje, bo tam się, tam jest co chwilę przesuwane są te, ten, ten tymczasowy przejazd, wąskie gardło. Oczywiście tam pracę prowadzi, jak rozumiem, no prace są prowadzone ziemne. Natomiast była taka sytuacja, że z dwóch stron było zielone i autobus wjechał i się przez to zaczął spóźniać. Później przez chyba dziesięć minut opóźnienia miał. To oczywiście nie jest jakiś, jakaś wielka tragedia, no bo wiadomo, że trwają prace i one trwają już dość długo. Natomiast jak w ogóle tam funkcjonuje, jeżdżą autobusy tamtędy ulicą Żwirową na wysokości cmentarza mniej więcej w kierunku Chwalęcic?
Znaczy mógłbym od, odpowiedzieć taki dłuższym, w ramach dłuższego wywodu, ale natomiast chodzi generalnie o sytuację taką, gdy mamy dużo objazdów. A mamy trochę objazdów, ponieważ za chwilę się pojawią tutaj na drodze krajowej dwadzieścia dwa, gdzie jest realizowana inwestycja, dalej roboty drogowe na Kosynierów Gdyńskich, Żwirowa. No ale skupmy się na tym elemencie, o którym pan wspomina.
Tak, o taki, to jest taki...
Więc właśnie, no i teraz no i, i takie sytuacje występują. My wprowadziliśmy nowy rozkład jazdy i ten nowy rozkład jazdy niestety nie możemy w pełni zrealizować, bo są te, bo są te remonty. I to są utrudnienia, które, które mają charakter chwilowy, incydentalny i musimy w, jak, w jakiś sposób z nimi, z nimi żyć, ale po, po tych utrudnieniach, gdy te remonty zostaną już przeprowadzone, Kosynierów Gdyńskich będzie dłużej, dłużej prowadzony remont. Ale tutaj no to, to można powiedzieć tak, trzeba to po prostu polubić i nie ma innej, innej możliwości, innej opcji, no bo cóż możemy zrobić przecież, tak?
Czy polubić to ciężko, panie prezesie. Można zaakceptować co najwyżej i się z tym pogodzić. Ale czy... Nie, pytam z perspektywy organizacyjnej. Czy wy się spotykacie na przykład z innymi wydziałami, z innymi, z autorem tych prac i, i coś korygujecie na bieżąco? Czy to jest tak, że dobra, przeżyjemy i...
No nie, no to, to jest oczywiste, że jest przygotowany tak zwany T O R, czyli e, to jest tymczasowa organizacja ruchu. Ona jest akceptowana, to przygotowuje z reguły Miejski Inżynier Ruchu, akceptowana jest przez policję, akceptowana jest przez nas, ustalane są przystanki. Głównie priorytetem jest ruch autobusowy i tak zawsze jest, że pod ten ruch autobusowy to jest budowany, no i, i wówczas po zatwierdzeniu tej organizacji ruchu wprowadzany jest objazd czy zmiany w ruchu. Jeżeli się okazuje, no tak było na przykład w przypadku Kosynierów Gdyńskich, gdy że ta organizacja ruchu nie uwzględniała jakichś elementów, no to były wprowadzone mhm. zmiany. Także tu zapewniam, że, że, że to cały czas żyje. Jeżeli takie zmiany są konieczne, to je wprowadzamy. Niejednokrotnie jest tak, jednym tchem tylko wymienię, że w ramach tej e, organizacji ruchu autobusy jadą objazdem, ale jadą tak długo, że się nie da wykonać rozkładu jazdy i wówczas wprowadzamy znowu zmiany, tak?
Ja nie mam pretensji do pana, żeby to było jasne.
Ale to, to ja się liczę z taką sytuacją.
Dobra, to teraz pretensje o sto pięć mają mieszkańcy, bo dzwonią nawet tutaj do nas, do Radia Gorzów i mówią, co się stało ze sto pięć, bo na cmentarz nie możemy dojechać.
No właśnie, powstała taka sytuacja, w której sto jedenaście, które miało przejąć obsługę osiedla Staszica, Po zawieszeniu sto pięć niestety nie może jechać przez osiedle Staszica, ponieważ prowadzony jest, prowadzona jest inwestycja w postaci ronda na skrzyżowaniu tutaj ulicy Przysłowiańskiej.
Koło Słowianki. Mhm.
I teraz tak, jeżeli tak nie ma, to mieszkańcy mają pretensje. No jest możliwość dojazdu z przesiadką, ale mieszkańcy w Gorzowie niestety nie akceptują przesiadek. Mówię dlatego niestety, bo, bo to prowadzenie takiego ruchu autobusowego, gdzie tych przesiadek nie ma, czyli bezpośredniego, jest znacząco droższe. No ale jeżeli takie są wymogi, to ja rozumiem to w ten sposób, że ten wniosek został złożony już przez jednego z radnych, przewodniczącego Rady Miasta, do pana prezydenta i sądzę, że w najbliższym czasie kwestia się rozstrzygnie i, i wydaje się, że, że decyzja prezydenta może być taka, że jeżeli to nie będą duże koszty, to wrócimy do obsługi w ramach linii sto pięć, ale nie chciałbym uprzedzać faktów teraz, tak?
Jasne, czyli, a, czyli źle się zbiegło, jak rozumiem, że tutaj budowa ronda, tutaj nowy rozkład, no i tak się stało.
No właśnie, ten, te remonty ulic, które są nieuniknione, konieczne, one mają negatywny wpływ na funkcjonowanie komunikacji, no ale z tym się trzeba po prostu liczyć.
Czyli ten element tymczasowości, jak to pan powiedział, występuje. Dobrze, kolejne, czy, czy kolejne jakieś szykują się w tej chwili? W ogóle jak pan ocenia, może, może tak, bo o tym rozkładzie jazdy rozmawialiśmy. Jak pan ocenia w ogóle ten rozkład jazdy, który wszedł, wyłączając te wyjątki polegające na tym, że jest trudniej, bo są remonty gdzieś lokalnie, to jak pan ocenia generalnie?
Czy nie da się, jak gdyby, rozmawiając o tym, czy oceniając rozkład jazdy, nie da się uniknąć tych kwestii finansowych, ponieważ on był prowadzony w takich warunkach, że należało uzyskać jakiś kompromis pomiędzy oczekiwaniami mieszkańców miasta, a możliwościami budżetu miasta, tak? Nie byłoby większą sztuką, gdyby się okazało, że środki finansowe są znacząco większe i wówczas można wprowadzić tą bezpośrednią komunikację wszędzie i z, takim, z taką częstotliwością, którą dla mieszkańców by była bardzo atrakcyjna. Natomiast sztuką było zrealizować ten rozkład jazdy w ramach tej puli kilometrów, która była i tak zostało uczynione, aczkolwiek zwiększyliśmy prawie o sto pięćdziesiąt tysięcy ilość e, kilometrów autobusowych, co jest e, znaczącym wzmocnieniem linii, ale generalnie zostało uporządkowane to w taki sposób, aby te, te stadne przejazdy, o których się mówiło wielokrotnie, tak, aby stadne, czyli e, mówimy o takiej sytuacji, że czeka pan na autobus dłuższy czas, nagle tego autobusu nie ma, dziesięć piętnaście minut mija i nagle się pojawiają cztery autobusy, co prawda różnych linii, no ale się pojawiają razem, no i dla pana to jest denerwujące, ponieważ wolałby pan, żeby się pojawiały co pięć minut te autobusy, tak, i wówczas ta obsługa by nie była stadna, tak, czyli nie byłaby stada.
Jakie? Stadne? Ciekawe pojęcie, nie słyszałem nigdy.
A widzi pan, to jeszcze parę takich będę miał okazji.
Dobra, dobra, ja chętnie.
<laughs> W każdym razie tak, żeby uniknąć tych stadnych, czyli grupowania się tych pojazdów razem, no i ten efekt został osiągnięty.
No ja myślę, że państwo też nie wszyscy znają stadne. Tak.
On jest jeszcze pomniejszony z racji znowu tych objazdów, o których muszę wspomnieć, ponieważ te objazdy powodują opóźnienia, no i ten rozkład jazdy nie jest zrealizowany tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Ale efekt w postaci rozsunięcia tych godzin kursowania został, został osiągnięty.
Mamy wnioski mieszkańców miasta o pewne zmiany i o dziwo tych wniosków nie jest znacząca ilość, tak?
Mhm.
Ale, ale są. Są to między innymi sto pięć, sto dwadzieścia dwa i pozostałe incydentalne przypadki.
Pytam, panie prezesie, o to dlatego, że to był taki, ym, że, że było wokół tego nowego rozkładu jazdy trochę takiej aury, że my to chcemy skonsultować z mieszkańcami bardzo, że to taka, to, to byłaby, ja, ja to tak odbierałem jako mieszkaniec, ten komunikat, że można wziąć udział w konsultacjach, w których nie wziąłem udziału, nie ukrywam, ale szkoda, ale nie mam żadnych pretensji, absolutnie.
Mhm. Ja to szkoda, no. O.
Bo to jest też teraz pytanie do pana, jak chętnie mieszkańcy Gorzowa, którzy dzisiaj narzekają, bo ja nie narzekam, ale są tacy, którzy narzekają, czy oni na przykład brali udział albo y, czy wy widzicie, że mieszkańcy chętnie uczestniczą w takich konsultacjach?
Czy, czy akurat ci brali udział, co narzekają, to nie wiemy, no ale to jest tam jak gdyby przenośne.
No nie, no to ciężko, no to anonimowo się bierze, że...
Natomiast generalnie chodzi o to, że w ramach konsultacji wpłynęło czterysta dwadzieścia pięć wniosków, było to bardzo dużo.
A, to dużo.
Ja obstawiałem na poziomie około dwieście, dwieście pięćdziesiąt, to było dużo wniosków, tak? Te wnioski oczywiście zostały pogrupowane o takie pomysły jak uruchomienie zupełnie nowych połączeń, ale też zmiany w tych połączeniach, które, które były, bądź nieakceptowanie zmian, których wprowadzamy. Tak? Z tych wniosków, które firma konsultingowa z Gdyni, która robiła to, tą całą rewolucję, czy ewolucyjne zmiany proponowała, dokonała pewnych zmian i zaakceptowała prawie sto siedemdziesiąt wniosków.
Mhm.
Część wniosków została odrzucona, część wniosków była taka, która najnormalniej w świecie nie mogła być zrealizowana z różnych przyczyn, czy to technicznych, czy finansowych, czy jakikolwiek innych.
Mhm.
Ale generalnie był bardzo duży udział e, mieszkańców e, w tych konsultacjach. One generalnie nie szły w kierunku złej oceny tego, co jest, ale w kierunku życzeń co do połączeń bezpośrednich. To jest tak, to jest taka sytuacja w mieście Gorzowie jest taka, że wszyscy by chcieli podróżować z punktu A do punktu B bez przesiadania się.
To wymarzona sytuacja, no bo to... No to już pan mówił właśnie na przykładzie sto piątki.
No i to jest jak gdyby taki, taki problem. No ale, ale tak to, tak to było.
Mhm. Czyli lata lecą, autobusy, tramwaje jeżdżą, a cały czas, jak rozumiem, te, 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 taki ten mm, zbliżanie się do siebie oczekiwań z możliwościami jest coraz większe. Takie mam wrażenie.
No to jest, ale to tak właśnie jest i teraz dążymy do ideału, którego nigdy nie osiągniemy przecież, nie?
No właśnie.
Bo to jest tylko w teorii, tak? No, no.
Konsensus tak zwany. Tak, dobrze. Pierwszego, pierwszego lipca, proszę państwa, panie prezesie, tramwaje, taki jest plan, dojadą już do, do no pętla to to nie jest, bo, bo tam będą dojeżdżały do krańcówki, czyli do Fieldorfa Nila.
Krańcówka tak zwana.
Dwa dodatkowe przystanki mają być uruchomione, czyli Rondo Gdańskie i Szarych Szeregów na Gdańsk, tam, w, w tym kierunku.
Tak.
Od czego to zależy, czy się pierwszego lipca uda, panie prezesie?
Od zrealizowania inwestycji, która jest zrealizowana, to jest inwestycja drogowo-torowa na, na tym kierunku i dokonania z sukcesem odbiorów.
Czyli D K dwadzieścia dwa i wykonawca, jeżeli, bo pojawiają się takie informacje, że tam w miarę o czasie mogą skończyć i wtedy wy jesteście gotowi do uruchomienia.
Tak, my od pierwszego lipca uruchomimy to połączenie.
na bazie nowych rozkładów jazdy już, tak, tramwajowych, ale nie będzie większych zmian co do zakresu częstotliwości.
Mhm.
Linie jeden i trzy pojadą do krańcówki. To jest fajna rzecz, ponieważ to jest, tam jest wysoka zabudowa, tak, która uzyska połączenie bezpośrednie. Dalej zbliżymy komunikację autobusową z tramwajową, czyli możliwość przesiadki na krańcu osiedla. No i następna kwestia związana jest z powstającym parkiem, nie pamiętam, handlowym, czy jak to nazwać, tak?
No, tam.
Jak, tak, tak, no dużą, dużym obiektem, tak.
Rozbudowuje się tam. Mhm.
Poza tym po stronie południowej widzimy, że powstają bloki mieszkalne tutaj u zbiegu ulic Szarych Szeregów, czyli ta komunikacja tramwajowa będzie miała swój sens i, i w związku z tym wydaje mi się, że będziemy powoli odzyskiwać pasażerów komunikacji miejskiej w Gorzowie.
I pół kilometra dalej będzie, mniej więcej pół kilometra, bo wcześniej było, była pętla Silwana, no to ona...
Szarych Szeregów, no więcej, od, od tej, od tego, tak, od Szarych Szeregów, tak, to, to tak będzie, jak pan powiedział.
Tak, gdzieś tak. Dobrze, yy, czyli tu, tu jest sprawa aktualna jak najbardziej. O, przepraszam za kolokwializm, o Kanary, Canarinhos chciałem pana zapytać, bo y, na antenie Radia Gorzów Daniel mówił Rutkowski i Klaudia Łapkowska kilkanaście minut temu, że y, nowy operator szykuje się, jeżeli chodzi o y, no, kontrolerów biletów, tak?
Tak, to jest gestia miasta i miasto zorganizowało postępowanie na wybór firmy, która będzie dokonywała kontroli i windykacji, windykacji opłaty dodatkowej tak zwanej. Także no, miasto czeka na ofertę.
Tak, ale to znaczy, że ta firma, która teraz to obsługiwała, to robiła to nieskutecznie, źle?
A ja nie wiem, ja nie, znaczy nie sądzę, że, że no, nie sądzę, żeby robiła to źle, no ale miasto chce jak gdyby to zidentyfikować.
A tam pan nie wie, panie prezesie.
Dlaczego tak mówię? Dlatego, że jeszcze pan, pytania takiego pan nie zada, ale może pan się nosi takim zamiarem. My odzyskujemy pasażerów. W stosunku do ubiegłego roku, ubiegłego roku mamy o trzydzieści procent pasażerów więcej w tym okresie pierwszego kwartału.
Mhm.
No to jest duża rzecz, tak? I powoli odzyskujemy pasażerów, a za sprawą tych odzyskanych pasażerów też powinny rosnąć wpływy ze sprzedaży biletów. No to miasto szczególny nacisk kładzie na sprzedaż biletów i bardzo dobrze, ja się cieszę z tego akurat.
To, to zadam panu pytanie, czy chcecie odzyskać pasażerów?
No to chcę, <laughs> chcę. Tak, chcemy odzyskać. Nie spodziewałem się takiego pytania, ale tak, chcemy odzyskać pasażerów.
Dziękuję, panie prezesie. Jestem przygotowany na mocne pytania dzisiaj. Ym, a jeżeli chodzi, a to już tak poważnie, na temat, no bo tak, mamy system, jak to się mówi, dynamicznej informacji pasażerskiej, czyli fajnie, stoi się w centrum miasta, patrzy się, tramwaj przyjeżdża, autobus przyjeżdża. No przydałoby się więcej tych, no ale to jest w, w kwestii miasta, prawda?
Tak.
Ale jak na przykład się pojedzie do Poznania, Gdańska, Wrocławia, nawet takich jeszcze trochę mniejszych miast, no to tam już można skasować sobie ten bilet jakoś tak inaczej, że to, delikatnie mówiąc, archaiczny system jeszcze w Gorzowie obowiązuje. Dlaczego, panie prezesie?
No kurczę, to jest... E, tak, to jest, e, gdybyśmy wzięli pod uwagę taką ocenę komunikacji miejskiej, czyli w zakresie środków technicznych, czyli autobusy, tramwaje. No mamy nowoczesne tramwaje, Mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości będą następne. Dalej mamy nowe, nowe, nowoczesne autobusy, nową technologię, bo autobusy elektryczne, rozważania są w kierunku autobusów z napędem wodorowym, to całkiem poważne. No i teraz co? Mamy dynamiczną informację pasażerską, mamy już tą pierwszy etap próby uporządkowania sieci komunikacji miejskiej, czyli tej oferty dla pasażerów, no i mamy, jak pan mówi, archaiczny system biletowy. No właśnie, to jest ten system, który należałoby zmienić, dać możliwość opłaty za przejazd kartą, czy telefonem, czy, czy zegarkiem.
Znaczy, no, no są aplikacje zewnętrzne, ale to nie o to chodzi.
Tak, właśnie. I to jest, te, mi się wydaje, że, że i te, takie rozmowy też miasto wszczyna i próbuje pozyskać informacje, w jaki system wejść. Na dzisiaj to jest bardzo ważne. Nie chcemy się obarczać, nie chcemy się obarczać urządzeniami, które przy tej rozwoju technologii za pięć, sześć, siedem lat będą już tak jak biletomaty.
Czyli coś się dzieje. Mhm.
dwanaście lat temu no to był, byliśmy pierwszym miastem, które wprowadziło opłaty w postaci biletomatów. Dzisiaj te biletomaty, gdzie musimy mieć bilon, no są rozwiązaniem takim, kurczę, no nie, niespecjalnie już nowoczesnym.
A pan się orientuje w ogóle, ile osób korzysta y, z tych biletomatów?
Pewnie, że tak, oczywiście.
Ile, ile miesięcznie korzysta?
Proszę pana, ile osób, nie powiem, jaka jest struktura sprzedaży.
Tak.
Struktura sprzedaży jest dzisiaj taka, że trzydzieści procent to są aplikacje.
Struktura.
trzydzieści procent korzysta z, z aplikacji. Rozpoczęliśmy od jeden do dwóch procent. Tak, dalej trzydzieści procent biletomaty i pozostałe trzydzieści procent to są te osławione kioski, tak, czy, czy miejsca takie na zakup biletu papierowego.
Mhm. Tak.
Dzisiaj już możemy swobodnie odejść w kierunku opłat e, bez, bez drukowania biletu, bo on jest nikomu niepotrzebny.
Czyli możliwość taka jest. No ale tu wiadomo, że miasto musi w to zainwestować.
Tak, takie możliwości techniczne są, tak, i, i miasto poważnie nad tym się zastanawia, jak to zrobić tak, żebyśmy nie byli za trzy lata uwstecznieni, jeżeli chodzi o, o nową technologię.
Mhm. Dobrze. Pan jeszcze na sam koniec wspomniał o autobusach elektrycznych. Mamy osiem, a niedawno po północy taki wniosek wysyłaliście, że jeszcze o, jeszcze o siedem.
Osiem. Tak, złożyliśmy wniosek na następne siedem autobusów, siedem stacji wolnego ładowania. Dla pasażerów to jest może mało istotne, ale siedem dodatkowych autobusów elektrycznych i jeżeli ten wniosek się powiedzie, no to, to będziemy organizować i rozstrzygać postępowanie na zakup siedmiu autobusów elektrycznych. To była bardzo ważna rzecz, ponieważ te autobusy mogą być dofinansowane nawet w stu procentach.
Ale to jest wniosek do kogo?
To jest wniosek w ramach Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, to jest tak zwany za, z, no, e, Zielony Transport Publiczny Trójka, bo były dwie, dwie edycje.
Trójka. Mhm.
Drwi pan sobie, no mówię, poważnie.
Nie, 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 no, bo to jest bardzo, bo to jest bardzo istotne, że trójka.
<laughs> Trójka, co zrobiło wrażenie. <laughs> Nie, nie, żartuję.
Nie.
No to żeby być w pełni wiarygodny.
A jakie są szanse na pozyskanie wobec tego tych siedmiu, tych pieniędzy? Bo to jak, o jaką kwotę się...
To jest, jesteśmy na etapie jak gdyby oceny. Ten wniosek został przyjęty. Wiem, że już została wyczerpany został limit wniosków, z tego co wiem, ponieważ masę miast aplikowało. Tak i tyle. No czekamy na decyzję.
Czekamy na decyzję i dziękuję bardzo za dynamiczną rozmowę. Roman Maksymiak, prezes Miejskiego Zakładu Komunikacji, był gościem Radia Gorzów. Dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.